Rozmowa z Donaldem Trumpem będzie absolutnie kluczowa. Główne tematy to tematyka bezpieczeństwa.
Współpracę, z której wykluczony jest Tusk i jego ludzie, a mimo to wszyscy wysilili się na tyle, że przed wylotem, zgodnie zresztą ze swoimi obowiązkami, przygotowali dla prezydenta wytyczne, które zamieścili na jednej stronie A cztery.
Uchwaliliśmy stanowisko Rady Ministrów przed najbliższą wizytą prezydenta Polski w Stanach Zjednoczonych, czyli to, co prezydent ma mówić, a czego nie mówić.
Żartobliwie można by powiedzieć, że wystarczy nie powtarzać za Tuskiem czy Sikorskim, ale dyplomacja to sprawa poważna, zastrzega prezydencki minister, czego zdaje się gabinet premiera nie dostrzega.
Pan prezydent będzie realizował interes państwa polskiego tak, jak on go rozumie i tak, jak przewidują to przepisy konstytucji, a konstytucja mówi wprost, że jest najwyższym reprezentantem państwa polskiego i zapewniam pana redaktora, że będzie dbał o relacje polsko-amerykańskie w dużo dalej idący sposób niż tylko w oparciu o ten jednostronicowy dokument Rady Ministrów.
Historia uczy nas, że trudno też wymagać od Tuska i jego ludzi, aby byli oni orędownikami silnego sojuszu z U S A, bo to właśnie przecież oni odpowiadali za reset stosunków z Rosją, czyli zbliżenie z Kremlem.
Z premierem Putinem przypilnujemy, aby nikt piachu w tryby nie, nie sypał.
Hipokryzja bije po oczach.
Jeżeli Radosław Sikorski mówi, że on będzie teraz pouczał polskiego prezydenta, co ma mówić, a czego nie mówić, to też wpisuje się tak naprawdę w rolę trola internetowego.